16. odcinek, Lisek FIFA, Road to Glory wjeżdża, rozjeżdża. Wow! Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych tutaj byczków i dzisiaj mam dla was przygotowane paczuszki na sam początek, bo po wczorajszym, no mocnym otwarciu Rivalsów możemy sobie pozwolić na, po pierwsze, otworzenie tych paczuszek tutaj za nasze karty, które mamy w klubie, bo żeśmy troszkę zyskali kart, ale dodatkowo będziemy także dzisiaj sprzedawać naszych zawodników, bo mimo wszystko no, zagramy sobie tak. Plan jest taki, robimy to SBC, ważne mecze UEFA, bo zaraz się kończą, 4 dni do końca, więc cyk, mamy ważne mecze UEFA zrobione właśnie w tym momencie. Zgłaszamy skład i ja makowca jemy tutaj, widzowie, Fifie. Chociaż przyznam się, że jedną paczkę już otworzyłem, więc my bad. Ale otwieramy te paczki, gramy eliminację do FUT Champions naszym składem, czyli Peter Crouch i tak dalej, Jerzy Dudek na bramce. I następnie sprzedajemy wszystko, pokażę wam, ile mam coinsów i będę od was chciał, a wręcz będę prosił, to znaczy będę po prostu was prosił, żebyście mi zaproponowali karty, które mogą wlecieć na skład na FUT Champions i zabudujemy nowy skład na FUT Champions, taki wiecie, mocny już bez jakichś... To nie będzie XD skład, tylko jakiś taki mocny skład. Zastanawiam się, możecie mi jedno pytanie na początku, możecie mi na nie odpowiedzieć. Czy wrzucić Holanda, czy wrzucić Smolarka? Bo będę miał, podejrzewam, że będę miał budżet, 300 tysięcy będzie. I tutaj pytanie, czy Holland, czy Smolarek powinni zagościć w naszym zespole? To jest pytanie do was, moi drodzy. My teraz lecimy do paczuszek i komentarze. Moi drodzy, nawet drewniaki w rękach Lisandro to rzeźnicy. Mati napisał i Mati, ja się z tobą zgadzam. Ła, wjeżdżamy, rozjeżdżamy. To jest nasza tutaj domena. I Szymonu napisał, fajnie by było, jakbyś kupił Smolarka i zrobił z niego gwiazdę zespołu. No i to mnie kusi, nie? To mnie kusi. Oxy napisał, że fajna seria, oby tak dalej. Lisek wjeżdża, rozjeżdża. Ła! To bardzo mi miło, bardzo mi miło, bo widzę, że ten kanał rozwijamy. Rozwijamy i małymi kroczkami będziemy szli do przodu. I ja myślę, że patrzcie to, nawet banerów nie dali, ty gargamele. Ja myślę, że po czasie, no to naprawdę może być fajna seria. Fajna seria, która... No nie, to on kosztował 3,5 tysiąca. To może być naprawdę fajna seria, która mam wrażenie, że pokazuje takiego casualowego gracza, który po prostu sobie przychodzi do domku, odpala fifunię, nic nie kombinuje, co ma to gra i tyle. Bez żadnego handlu, bez żadnych squad battlesów, po prostu lubi grać z innymi i sobie gra. Może na troszkę wyższym poziomie, ale no nie gadajcie, ty, ja dla was paczki przygotowałem, tu banerów nawet nie ma. I oddupia. Matko jedyno, no nieźle. Dobra, wystawimy to sobie na licytację. Więc tak jak mówię, myślę, że to może być fajna seria, która po czasie będzie fajniej się klikała. I też będzie, już się fajnie ogląda, a po czasie będzie jeszcze ciekawsza, że tak zbudujemy coś ciekawego. Dobra, no nie ma tutaj naszej paczki.
Chętnie bym otworzył jakąś paczuszkę tutaj, ale szkoda mi końców, bez kitu. Więc moi drodzy, mamy 4-0 w eliminacjach do FUT Champions i ja to zagram na fokusie, naprawdę mocnym fokusie te 6 meczów i zobaczymy. To znaczy, jak przegramy mecz, to dogrywamy do 6 i tyle, i tu nie kombinujemy. Ale jeśli będziemy wszystko wygrywać, to gramy do końca. Trzymajcie kciuki i no jedziemy z tematem. Z kokosem jedziemy. Jazda. Panowie, panowie. Ja wiem, że wakacje. Nie ma. Tak jest, Felix! Jazda. Jazda z kokosankami. Pa, Dudek dance. Dudek dance. On to robi, nie? Pa, hop, hop, hop. Hop, Dudek! Jerzy Dudek, proszę państwa! Jerzy, Jerzy! Kibice oszaleli na stadionie! Dudek dance powraca! 20 lat później. Po co Holland, jak można mieć Petera Croucha? Teraz jaka kontra! Peter Crouch od poprzeczki! Kibice skandują tylko dwa nazwiska! Dudek i Crouch! Lecimy tutaj, dur! Aj, tutaj jeszcze, no nie mógł nic zrobić. Nie mógł nic zrobić. To wszystko zasługa Petera Croucha i Jerzego Dudka. Oj, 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 bez szans. O matko, ale wykończenie. Mecz o szóste zwycięstwo. Knatis 1-0-1. Let's go. Depoj, Depoj. Idzie wrzutka na Petera. O kurde, ty, chłopco oszalał. Nice, Peter Crouch. Let's go. Wychodzi, 6-0, wszyscy w strachu. Wow. Piękne podanie. João Felix. João Felix. João Felix, let's go. Good job. Ale podanie, matka jedyna, przecież ten duet może znieść wszystko i wszystkich. O kurde. Nice, Peter Crouch. Ale wiecie co? Chyba już... Bo dużo gram w tą grę, no nie da się ukryć. Dużo w to gram. I kurde, mam wrażenie, że precyzyjne wykończanko lepiej siedzi niż siedziało. Pięknie. No nie, no i teraz Peter Crouch zaczął coś grać, aż mi szkoda jest go sprzedawać, naprawdę. Oj, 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 Jerzy, Jerzy. Wow! Ulala, Depayo!
Nice, Peter Crouch, let's go. Nice, Peter Crouch, let's go. O Jezu, Peter Crouch. Aj, aj, aj. Nice. Wow! No nieźle, power shot, kurczę, na zielonym. O matko, jedyna. Wow. Wow! Esasito di Paino, let's go! O matko. Łepa! Come on! O matko jedyna, co jest? Ty nauczyłeś się power shotów! Peter Crouch! O matko! Nice. Ja cię kręcę, Jerzy. Let's go! Berna! 10, 9-0. Let's go. No Depay ma to L2 naprawdę przecudowne. Let's go. Łoch, na czerwonym. 10-0. <laughs> Paczka dwóch piłkarzy 7, 5, 8, 3. Banery daj, please. O, inform. O, zajebiście. Argentyna, nieważne, ale inform spoko, bo gdzieś tam go możemy przepalić. Armani, ty. No mówię, za chwilę Gucci i tak dalej. Dobra, mega paczka. Jazda z tematem i z kokosem. Cyk. Dobra, zajebiście. Francja, no nie, no bez banerów to co możemy pomarzyć o czymś dobrym. Ty, ten Den Haag, on może coś kosztować, Holender. Tak, o, 5000, jadymy. Dobra, to Lizo. No paczka na ten moment nie najlepsza, ale to nic, widzowie, nie przejmujemy się tym. Paczka rzadkich zawodników, paka za 50 tysięcy, trzymamy kciuki i kochamy. Dobra, nie widzieliście tego, nie? Ja pierdykam. No i paczka za 100 tysięcy. Dmucham. Dalej. I trzymam kciuki. Inform. Bez walkoutu inform. Jodupia. Joselu, ty, że na dulą chyba. No nie. Bez jaj, ty. Co to jest?
Dobra, widzowie, wiecie co? Wiecie co? Wiecie co? Takie nagrody to ja nie szanuję, nie? Ja pikole, ty, gościu. No i teraz, widzowie, najważniejszy temat. Mamy 220 tysięcy, ale umówmy się. Jak zadecydujecie, że kupujemy Smolarka i robimy z niego takiego, wiecie, wymiatacza, to nazbieram. On kosztuje 280 tysięcy aktualnie, więc podziubiemy, podziubiemy i te 280 tysięcy znajdzie się. No, albo druga karta to jest Haaland. To jest Haaland. Pytanie do was. On też kosztuje w okolicach 300, 260. Nie, no idealna, idealna cena w sumie, jak Smolarek, więc identyczne ceny. Dajcie znać, kogo chcielibyście, żebym przetestował. Czy Haaland, czy Smolarek. Daj znać w komentarzu. Ja ci bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w kolejnym o 18:00, bo to jest Daily Lisek FIFA. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa.